Dzień dobry, witajcie, z tej strony laksyr z kanału Wyimaginowany Kanał. Tak, to jest mój nowy kanał, ja jestem laksyr z kanału laksyr wcześniej. I pierwszą serią, którą zaczniemy na naszym kanale, będzie to Draw a Stickman Epic. I w pierwszym odcinku, ja sobie ściszę trochę tę grę. W pierwszym odcinku narysujemy swoją postać. Ja już myślałem trochę o tej postaci. Myślałem, że to będzie taki ktoś trochę, no, uśmiechnięty ktoś z włosami. Nie. Nie, nie, nie. Włosy będę miał takie śmieszne włosy. Tu sobie trochę zamaszmy te włosy, żeby one wyglądały jakoś tak nawet, nawet. Jest, mamy piękną postać, może te nóżki poprawię. Jest nasza piękna postać. Click anywhere to walk. Jestem tutaj samotny. Mam pomysł. Naciśnij na długopis i narysuj mi przyjaciela. Dobrze, narysujemy ci przyjaciela. <clears throat> Twoim przyjacielem będzie pies. <laughs> To będzie miał tak. Nie, nie wygląda on ładnie. Nie. Nie umiem <clears throat> malować. Tylko narysuję coś takiego. Jej! Piękny pies. Piesek. To jest nasz piesek. O, ej, gdzie on skacze? Patrz na to. Tu, żeby iść. Dobra. Ej, czemu ty jesz mojego pieska? Idę za tobą. Ej. Muszę znaleźć piesek. Pieska. <laughs> A nasz Draw a Stickman Epic. To jest gra, w której musimy sobie ten... W której musimy Narysować sobie świat. Narysować sobie rzeczy, żeby przejść tę grę. Anyway. Jak używać ogniowego długopisu? Kliknij na ogniowy długopis i narysuj ogień, żeby się zapalił. Nice, na jakimś obiekcie. Weźmy, narysujmy ogień. Patrzcie, jaki piękny ogień. Aj, nie, bo się podpalisz. Okej, i możemy przejść naszą postacią. O, wiem, co tutaj zrobić. Jej, narysowałem ten ogień. Sorry za mój głos. Jeżeli byłby fatalny, czy w ogóle ogólnie. Ja muszę tam przejść, to narysuję tu ogień. Okej, nice. Znaleźliśmy pierwszy kawałek puzzla. Następne levele to żeby odblokować coś wspaniałego. No i jak my tu mamy dojść? <clears throat> Czy tu gdzieś jest inna droga? O, jest. Narysujemy tutaj ognie. A co się będziemy... Tu niech wybucha od razu. O! <gasps> Spłonąłem! Jeszcze raz. Piękny ogień. Jej, spłonąłem, ale dlaczego spłonąłem? Okej, chodźmy. Ej, tu jest jeszcze coś. Pal się. A tam już też się podpala od razu, ale też pójdźmy tutaj po puzzle. Wybuchaj. Gdzie jest mój puzzle? A, już zebrałem ten puzzle. Geniusz ze mnie jest normalnie. A to co to jest? Dobra, anyway. Idziemy. Gra jest bardzo fajna, bardzo mi się podoba. A tu jest przejście. Tutaj na razie nie będziemy szli. Najpierw zbierzmy wszystko. Już narysujmy. Będzie wybuch. Co ja zrobiłem? Weźmy się tak nie śpieszmy, bo będę tą grę przechodził milion razy. <clears throat> Dobra. Idziemy powoli tutaj. I tak. Tu się niech zapali i tu. Pal się i wybuchaj, pal się i wybuchaj, pal się i wybuchaj. Tu też może wybuchnąć.
Dobra. Gdzie tu nam to da przejście? Tu w sumie możemy przejść. To nie wiem, co nam odblokuje. Ale chodźmy tu, zobaczmy, co tutaj nam da. Tutaj też nam nic nie da. Coś tu jest w tych krzakach. Weźmy je podpalmy. Coś w nich będzie. Ja to czuję, ja to czuję. Hej, znalazłem coś. Co to jest? Znaleźliśmy pierwszy kolor ciała. Kolor, no. Jeden. Okej. Okej, mogę nowe kolory. Nowy kolor znalazłem i mogę sobie ten domalować coś nowym kolorem. W sumie to jeżeli to już tutaj jest... Nie, a, podpaliłem ogień. Tu wybuchaj. Uważaj. Jej, przeszliśmy dalej. Armakilopas. Wow. Ja myślę, że wstępem tym takim pierwszy level będzie gdzieś raz, dwa, trzy, nie, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13 odcinków z tego. I tutaj możemy tak, nasze puzzle. Znaleźliśmy pierwszy puzzle. Jej! Tu jest nasze... A jeszcze tego nie znalazłem. I co to jest? O, i coś zimowego. A, zimowy level dodatkowy. Nie, to nie, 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 nie. Help, help, help. Spoko, to już wystarczy wszystko spalić. A nie, co to jest? A nie, to jeszcze tego nie odblokowaliśmy, to nie wiem. A, narysuję klucz. O, narysowałem klucz. A jestem geniuszem. Mam klucz? No, dobra. Anyway. Select level. Dobra, ja na tym... Tu byłem, ale chcę tu być. W sensie nie tu, tylko tu, o. Nie wchodź w to. Co za down? Z Chinatown. Okej, mniejsza, bo nie zakończę tego odcinka nigdy. Dzięki za oglądanie, byłem Laksyr z kanału Wyimaginowany Kanał. Tak wiem, dziwna nazwa. Pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej gry. Jest ona bardzo fajna, jest akurat teraz przecena na Steamie. Dzięki za oglądanie, na razie. I pa! Miłego wieczoru, dnia. Nie wiem, anyway, ja to nagrywam wieczorem. W nocy praktycznie, więc cześć!